Alleluja! Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. To orędzie paschalne, które jest wypowiadane od tajemnicy pustego grobu, ono dzisiaj musi być wzmacniane spotkaniami z żywym Chrystusem. I proszę mi pozwolić w tegorocznym moim przesłaniu i życzeniach powiedzieć o moich przeżyciach, które były związane z pielgrzymowaniem do Ziemi Świętej. Na początku Wielkiego Postu, dokładnie w Środę Popielcową, byliśmy już w tajemnicy Golgoty, w tajemnicy, która jest miłością potężniejszą od śmierci, a jednocześnie prowadzącą do tajemnicy pustego grobu. Staliśmy pośród pielgrzymów dobre 2 godziny, przechodząc tak krok za krokiem, po to, żeby bardzo osobiście wejść do grobu i powtórzyć: Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. I z tą nadzieją i radością w sercu wychodziliśmy już do siebie nawzajem, spełniając zadanie, które zostało przez nas przeżyte bardzo osobiście, z przyklęknięciem, z ucałowaniem danego miejsca, żeby odchodząc stamtąd być świadkami. I dlatego życzę wszystkim, którzy przeżywacie tegoroczne święta wielkanocne, abyście byli prawdziwymi świadkami Chrystusa zmartwychwstałego, wychodząc ze szczytów Golgoty i Eucharystii i ze szczytów również tajemnicy zmartwychwstania, gdzie Jezus idzie naszymi drogami, gdzie Jezus uprzedza nas, tak jak apostołów, idąc do Galilei, żeby później umocnić ich wiarę i błogosławić przed odejściem do domu Ojca. Dlatego jeszcze raz życzę głębokich przeżyć i spotkań z tajemnicą zmartwychwstałego Pana i z serca Wam wszystkim błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.